Same old. Turn on the power,
Patrz, patrz.
No, wisi.
rinse and repeat.
Bo dostałem laga.
Fajnie wisi tam.
Conspiracy of the shampoo makers. You really don't have to wash your hair twice.
Jest.
To połączenie. Dobra, zostawcie, teraz uważajcie, kurwa.
Dobra.
Że nawet dwa niech zostaną. Wejdą z nami do...
Dobra.
U góry rozwalają okno.
Dobra. No, chodź teraz. Nie.
No chodź.
Nie, jeszcze nie, poczekaj, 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 niech on wejdzie sobie. Chodź tam, wciągnij go, wciągnij, wciągnij go, no wciągnij go.
Zostaw te wszystkie cztery tam, zobaczymy.
One się tam obudzą, nie? One tam, znaczy się, no, tam się...
No powinni. Skacz.
Nie, nie wpadły.
Kurwa.
Zobaczymy. Raz.
Czekaj, klucz gdzieś to był?
Finders keepers.
Dobra, mam klucz.
But I am also
To skaczemy tam.
Hey, boys! You want to tell me what this is?
Dalej.
Te drzwi.
Te.
Dobra, prąd jest.
Teraz windą do góry, nie? Ale którą on windą jechał? Tą?
Tu, wskakuj, chodźcie, chodźcie. I skaczemy teraz.
O! Jo, na dół jedzie.
Ty na...
A, no dobra, ona pojedzie za chwilę do góry.
Wyskakuj, wyskakuj, wyskakuj.
Nie, nie wyskakuj. Wyskakuj, kurwa.
Pojechał se.
Pojechałeś sam.
No, a co, moja wina, że kurwa wyżej wyskoczyli?
<laughs> Poczekaj.
O, część.
This one is more important.
Yo.
Ja to chcę.
To może zrobić? Czekaj, idę po drugiej, bo tu jest jeszcze, tu będzie jeszcze, czekaj, tu będzie jeden. A patrz, nie ma go.
No co za szmaciarz, no. Ja jestem u góry już.
Dobra, to my idziemy na górę. Chodź, będziemy.
Góry i zobaczę, czy mi to się... Stanąć i spojrzeć, nie? Jest! Ha, odblokowało się mi.
Teraz czekaj tam.
Aha. Od razu. Spojrzałem mu w oczy i od razu się odblokowało, widziałeś?
Dobra, jesteśmy też u góry. Czekaj, z której strony to z tej czy z tej? Kurde, no, nie pamiętam.
Jak to kurwa?
Tędy.
Nie.
Co trzeba zrobić?
Stanąć?
A, jest racja z tej strony.
O! Czekaj chwilę, niech on zejdzie. Rozciągnę, niech on za mną sobie pogoni. Chodź tu kurwa.
Chodź do dziadka. Chodź do dziadka.
I appreciate the recognition of my skill.
Teraz.
Mam.
Macie? A, no już jest dobrze.
No, mam, no. Dobra.
Dobra, teraz wracamy do
Nie.
początku planszy.
Tak się chyba nie da wrócić.
Ty, którą teraz...
O, tu się przeskoczy. No.
Dobra, jestem tu. Teraz musimy na samą górę.
O, tą zebrę.
Czekaj, tutaj coś. A, tu się buduje te. Macie coś?
Tak, ale tutaj trzeba, nic nie mamy oczywiście.
Macie coś? Nie macie.
Trzeba wjechać tą windą do góry.
Tutaj trzeba tym.
Do góry teraz jechać.
No.
Jest, przyjechała, dwie są, dobra. To zobaczymy, która będzie ten. Dobra, chodźcie teraz. Ona do góry czy na dół pojedzie? Teraz nie wiem.
Pojedzie do góry, tak.
Tak? To bez sensu, to na dół musimy jechać.
Dobrze, no, do góry. Teraz tutaj każdy musi przynajmniej...
A, teraz trzeba otworzyć to u góry. To trzeba by teraz nabić ten, teraz trzeba nabić punktów, nie? Zabijać go?
To mam ktoś żółty? Weź Adi, ten, no jak to się mówi.
Adi.
Zabij nożem go.
I otworzysz...
750. Teraz otwórz tam u góry.
Okej.
Jeszcze to zostało.
Oj, jeszcze jedno zostało. No ja, kurwa, dupa.
Jeszcze jedno. Mówiłem, że jeszcze jedno. <clears throat> No i dobra, to zabijamy się, bronimy tutaj i tyle.
I tak.
Czekaj, dobra. Czekajcie, tu można wziąć to.
I'll leave this one for later.
I można już na dół zbudować trochę. Czekajcie. Dobra. <clears throat> Ja mam ten lemierz, jak to się nazywa. <clears throat> Dobra, teraz musimy się utrzymać tylko. Wiem.
You realize where you went wrong.
Macie jakiegoś jeszcze? Tomek, otwórz drzwi.
Jestem na dole, ja już swoją część.
Teraz do góry chodź, wtedy otwórz drzwi. Bo tam zostało, tam chyba co zostało, czy nie?
Dobra, spróbuję zejść, jak nie to zginę i nie wiem. Dobra, jestem.
Mam do was zejść?
Czekaj, bo teraz swoją część. Jeszcze jedna część jest potrzebna, nie?
Junk plus junk equals
Dwie jeszcze części.
Dwie.
4 ogólnie.
No, bo dwie mamy.
O, ogólnie dwie mamy na pewno już.
Mam... A nie. Mam część, żeby nie było.
Dobra.
Spokojnie zejść i tutaj ją zamontować, nie?
To zeskoczyć musisz. No tutaj. Aj.
O, ja jebie.
Mój fart.
Żyjesz?
Ale przeżyłeś.
Nie.
Nie.
Kurczę, szkoda.
Zawsze mam takiego farta.
Rundę skończyć chyba.
Trzeba rundę skończyć. Chodź, to teraz skończymy tu rundę i tyle. Gdzie on jest, ten zombiak?
On nie idzie w ogóle.
On ten jest nad nami.
Ale teraz wiesz co? Pojedziemy Rafał do góry. Przygotujemy się. On się tam odrodzi.
Tak, a ty weźmiesz ten.
Ta część. Spokojnie, no.
To otworzysz drzwi. Dobra, otwieraj drzwi. Bierz tu, czekaj, jest tutaj. Dobra, mam. Jeszcze jedna, Tomek. Tomek, tutaj chodź, chodź tu, Tomek, weź tą część.
Klatka? No.
No jest.
Component is clearly part of something else, but what exactly?
Patrz.
Dobra, mamy. To co, idziemy zrobić tą część i wtedy odrodzimy go? Chodź wtedy, zrobimy to.
Czego jest ten kluczyk, ja się zastanawiam. Że...
Nie, to może to
Kluczyk jest do wind.
Ale i co on daje?
już przy windach, no.
Żeby winda przyjechała.
Aha, że wzywasz.
Ale on tylko jeden raz się ten, nie? Potem go tracisz.
No, chyba tak.
I think my work is complete.
To na chuj taki kluczyk.
<laughs> Nie wiem.
Unless perhaps further modifications are possible.
Dobra.
Wow, ma.
Jagger, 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 Jagger.
Double tap. Nie, ja tego nie chcę.
Dobra, okej. Kurczę, no.
Kurwa, nie zdążymy kupić. Teraz tylko nożem.
Dobra, ale trzeba, żeby nie paść.
O kurwa, ja jadę na dół, nie?
No to nieładnie.
No, bardzo nieładnie.
Tylko nożem, niczym innym.
To nożem. Każdy ma nóż? Ma, nie? Każdy.
No.
A.
No. Jakiś perk za darmo. A hita bierze.
No.
That sure took the spring out of your step, didn't it?
Jeszcze jeden gdzieś jest.
Gubił się chłopak.
Gdzie on jest? To gdzie on jest?
To gdzieś się zabugował.
Puszczę go, tu jest. Aha, uwaga. I?
No coś tam dostałem.
To jest uzdrów się sam taki perk, ale nie wiem, jak on działa, bo to jest pierwszy perk, pierwszy.
Mhm. Ja dostałem tego, jak to się nazywa, że mogę mieć trzy bronie główne.
A ja dostałem...
A, to ja dostałem coś innego.
Chyba
Ja dostałem uzdrów się sam, takie dwie rączki jakby.
Wiem, co to jest.
szybkie strzel.
Miałem to.
Ale jak to działa, to nie wiem.
To jak padniesz, to będziesz miał tylko pistolet i będziesz miał taki jakiś dziwny ten ekran wokół siebie i będziesz musiał się sam uzdrowić. Tylko że mi się to nie udało przedtem.
Ale tu zaminowane.
Też zaminuj jak masz, znaczy się jak nie, no ty nie masz jeszcze.
Nie mam.
Ale widzisz, bo jak na przykład przychodzą te małpki, to byśmy się bronili, to nożem i te miny tak samo działają, nie? Że miny też...
Mhm. Za dużo min.
A to coś mam rozstawić?
No, stawiaj, stawiaj. Tomek, stawiaj to. Dlaczego nie stawiasz tego?
A jo, ja zapomniałem o tym. Tylko pamiętajcie o jednym, że w to nie wolno wejść, nie? Stawia jedynką, jo?
No.
Nie, nie podoba mi się to. To powinno tam bardziej z przodu stać, co?
I don't do it for medals.
Dostałem jakiegoś achievementa.
Dostałeś za wyrzucenie w ciągu jednej gry 10 zombie z tego. Z katapulty. To jest achievement, no.
Tylko że ja bym na to nie wszedł, cholera. Stawiajcie, stawiajcie. Tyły.
Low on ammo!
Amunicji już nie mam, cholera.
I can shoot the wings off a fly! Believe me, I've done it.
Zniszczyły. Padły.
Były, kurwy.
No tak, no a co?
Tam już tak wiecznie można grać.
<laughs> O, fuck. Nieładnie powiem wam, bo nie mam czym się bronić teraz. Idę po minę chociaż.